Gdy skończymy obraz, to zwykle naszym pierwszym pytaniem jest, czy ładnie nam wyszło? Ale nasze obrazy nie muszą być ładne. Co jeżeli ta brzydka sztuka jest właśnie tą najważniejszą? Hej, dzisiaj pogadamy o brzydkiej sztuce. Dlaczego chcemy, żeby nasza sztuka była piękna? Dlaczego nie jesteśmy w stanie wziąć kartki papieru i po prostu narysować tego, co jest w naszej głowie? Często idealizujemy sztukę z przeszłości, czyli głównie realistyczne obrazy olejne. Wiele osób uważa, że to jest właśnie jedyna prawdziwa sztuka. Idealne proporcje, światłocienie, idealna faktura tkanin i gładkość skóry. Ale czy to jest jedyna sztuka, która jest wartościowa? Pamiętacie swoje rysunki z dzieciństwa? Wiele osób się ich wstydzi, choć moim zdaniem nie powinni. To jest właśnie najszczersza sztuka. Sztuka, nad którą nie myśleliśmy za długo, tylko wzięliśmy coś do rysowania i zaczęliśmy tworzyć. Nie była ona zwykle bardzo dopracowana, ale przekazywała emocje i ważne momenty życia. Nie bójmy się wziąć czegoś do rysowania i jak kiedyś po prostu rysować, bez myślenia. Bo nie wszystko musi być estetyczne i piękne, żeby coś przekazać. Brzydka sztuka jest ważna. Pozwala tworzyć bez strachu i rozwijać naszą kreatywność. Pomaga też w odnalezieniu swojego stylu artystycznego. Czy to nie jest cudowne? Pamiętajmy jednak o tym, że brzydota jest bardzo subiektywna, bo to, co dla jednej osoby jest bardzo brzydkie, dla innej może być genialne. Kiedyś nie miałam w swoim szkicowniku praktycznie nic, bo się bałam, że zepsuję szkicownik. Bałam się, że jak ktoś zobaczy coś niedoskonałego, to pomyśli, że jestem kiepską artystką. Ale wiesz co? Właśnie te brzydkie rysunki były najbardziej moje, więc staram się nie bać tworzyć, chociaż nadal boję się, że moje rysunki, które są robione zupełnie spontanicznie, się komuś nie spodobają. Ale teraz staram się je pokazywać i nie bać się tego. Ale staram się też nie przejmować opinią innych, choć nie zawsze jest to możliwe. Też macie takie rysunki, które po prostu leżą i jakoś nie chcecie ich pokazywać, albo je pokazujecie, ale zawsze przy tym jesteście strasznie zestresowani. To, co rysuję, jak widzicie, jest trochę krzywe. Nie jest idealne, nawet nie jest zbyt ładne. Ale jest to moje. Rysowałam to spontanicznie, bo miałam na to po prostu ochotę. Uważam, że to jest cudowne, że sztuką można się bawić, można nie planować, można po prostu robić to, co się czuje. Doceńmy to. Doceń swoją brzydką sztukę, bo ona też może być ładna. Tu macie różne strony z mojego szkicownika, które są tak naprawdę trochę brzydkie. W sumie sami ocencie, czy wam się podobają, czy nie. Rysowałam je za każdym razem, kiedy odczuwałam silne emocje, albo po prostu miałam ochotę tworzyć, ale nie wiedziałam co.
W sztuce możemy być dziećmi, które rysują, bo lubią, bo sprawia im to przyjemność, bo lubią tak spędzać czas. Możemy działać spontanicznie, nie musimy zastanawiać się nad każdym ruchem. Po prostu bawmy się sztuką i nie bójmy się brzydkiej sztuki, bo ona też jest piękna na swój sposób. A wy co sądzicie o brzydkiej sztuce? Napiszcie koniecznie w komentarzu.